No to cześć, siemaneczko, witam. Dzisiaj znowu za kierownicy. Powód jest prosty. Wczoraj była kolejna ogara, dzisiaj jest kolejna malucha. Tak nam mija weekend. Co by tu dużo gadać. Maluch po zrobieniu hamulców spisuje się świetnie. Hamuje jak brzytwa, nie ma żadnego problemu. Generalnie jestem bardzo zadowolony. Także no za bardzo na temat malucha nie mam co powiedzieć. No co, umyty, wyczyszczony, nic tylko właśnie wsiąść sobie gdzieś się przejechać. Tak o po prostu, nie? Bez jakiegoś tam większego celu, po prostu sobie pojeździć. Skorzystać z tego, że pogoda jest całkiem ładna. Natomiast wczoraj, tak jak mówiłem, była kolej na ogary i wczoraj było całkiem ciekawie. Bowiem było jak za starych, dobrych czasów, kiedy to się jeździło tymi sprzętami <laughs> znacznie częściej niż dzisiaj. Zrobiliśmy sobie taką małą wycieczkę do znajomego. Tak, będziesz wiedział, że to o ciebie chodzi. No, zrobiliśmy sobie wycieczkę do znajomego. Po drodze zahaczając sobie o parę innych punktów, w tym o dawne tereny Rometu. Troszeczkę się tam znowu pozmieniało. Był jakiś tam budynek, w ogóle się okazało i tak dalej. No taka mała, sentymentalna podróż, nazwijmy to. Oczywiście podróż z przygodami, musi być ciekawie. Wczoraj w ogóle, zanim jeszcze żeśmy wyjechali, walczyłem z gaźnikiem w niebieskim ogarze. Tam jest coś z pływakiem, ten pływak jest jakiś... Nie wiem, co z tym właściwie. Niby szczelny, ale on czasem się jakby zawieszał, mimo że tam ustawiałem tą iglicę tego pływaka, wyprostowałem, tam wszystko nie ma prawa się zawieszać, to sporadycznie tam jest problem z tym. Przez to miałem problemy z ustawieniem poziomu paliwa i w ogóle. No ale koniec końców zrobiłem, na razie jest ok. Niemniej będę tutaj miał na względzie, żeby to wymienić. No ale dobra, no i potem sobie wyjechaliśmy, mówię, na tą wycieczkę. No i nie obyło się bez przygód. Bo o ile sprzęty jeżdżą jak najbardziej ok, tak gdzieś w połowie naszej trasy okazało się, że skończyło mi się paliwo. Stara śpiewka. Kto jeździł Rometem, ten wie, ile razy można się zapomnieć, że aha, no tak, paliwa nie mam w zbiorniku. No i też tak się stało, w jednym z ogarów skończyło się paliwo. No to trzeba było coś wymyślić. W drugim ogarze miałem tej benzyny aż zanadto, więc wystarczyłoby ją przelać. Tylko teraz jak? No to znowu z kolei kłania się stary dobry sposób. Wsiadłem na drugiego ogara, pognałem do sklepu, półlitrowa kola, kola wypita, butelka do przelewania benzyny, litr benzyny przelałem i bez problemu dojechałem, nie?
Generalnie było ciekawie, naprawdę. Człowiek mógł się poczuć jak za starych, dobrych czasów, bo kiedyś to była ta codzienność, można powiedzieć. A to świeca, a to gaźnik, a to znowu paliwa brak. To był standard zawsze. Przy tych sprzętach im więcej się dłubało, tym więcej takich przygód było, nie? Także mówię, tak mi zleciał weekend. Dziś mamy niedzielę, jeszcze sobie korzystamy z pogody. Śmigamy sobie dzisiaj kaszlakiem, oby bez przygód, bo powiedzmy, że na ten tydzień już limit przygód w tym samochodzie został wyczerpany, hamulce zrobione i niech działają jak najdłużej. Także dobra, ja zabieram się za dalszą jazdę. Nie będę dzisiaj przedłużał. Do zobaczyska. Trzymajcie się i cześć.